Szkoda cię słuchać, brak konkretnych rozwiązań dla obywateli polskich. Tak, panie Łukaszu Mazi, a czytał pan stronę Strategię dwa tysiące pięćdziesiąt? Czytał pan, co chcemy konkretnie zrobić dla obywateli Polski, jeżeli chodzi o rozdział Kościoła od państwa, o zieloną energię i transformację energetyczną, dzięki której nie będziemy zależni od Putina, jego humorów i wojen i będziemy mogli się od niego odciąć. Co należy zrobić, jaki mamy plan dla gospodarki, żeby inflacja nie wynosiła w Polsce piętnaście procent, w tylko tyle, ile w strefie euro, do której zresztą już powinniśmy wstąpić. W co należy zrobić z ochroną zdrowia. To są bardzo konkretne rozwiązania dla Polski. Jest ich wiele więcej i ad hoc na COVID, na sytuację wojenną, na nasze bezpieczeństwo, ale też i dużych programów systemowych. Proszę mi pokazać partię w Polsce, która ma to tak przemyślane, tak zrobione i jest tak przygotowana do rządzenia, do wzięcia odpowiedzialności za Polskę jak my. Więc niech pan nie pitoli po prostu jakiś głupot, tylko najpierw zapozna się z konkretnymi rozwiązaniami, a później przyjdzie tutaj i publicznie je skrytykuje, pokazując, co się nie zgadza, co by pan zrobił inaczej i wtedy będziemy mogli sobie o tym porozmawiać, bo w takim kluczu po prostu rozmawiać nie ma o czym.